Halo, halo, witam ponownie w mojej kotłowni na piętrze. Tutaj mamy naszą pompę Panasonic, którą Wam prezentowałem już nieraz. Tu mamy piękny wyświetlacz, gdzie pokazuje... Ej, coś się zepsuło tutaj w tym wyświetlaczu. Co tu się stało? Ano się stało. Stwierdziłem, że spróbuję czegoś nowego. Wywaliłem tutaj stąd wyświetlacz, pociągnąłem tutaj sobie przewód. Akurat idzie, jeszcze tu klapka jest w sumie taka maskująca, można sobie zrobić tak, że nic nie widać, tylko ciśnienie, no półtora akurat. Sobie przewodem poleciałem równo z tymi rurami, które tam idą, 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 aż na dół do tą samą w sumie ścieżką, gdzie pociągnąłem drut od, znaczy przewody od zasilania, czyli trójfazowe. Też miałem trochę zagwozdkę z tym, przez cały dom musiałem iść. No i tym samym kanałem poszedłem z tym kablem takim cieniutkim i jest na dole. No, więc przechodzimy na dół. Uwaga, hop i hop. Tutaj wychodzi właśnie ten przewód. Stamtąd idzie od mojej pompy od góry, równo ze ścianą. Tu jest ten w korytku przewód od siły. Tutaj wyciągnąłem ten przewód sobie o, w tym miejscu. To jest trochę wyżej. Ogólnie tutaj na dole jest nisko, tu jest tam 2 metry z 10 czy 2 metry 5, więc ten czujnik jest trochę wyżej. No i to jest pierwsza zmiana, jaką zrobiłem. Oczywiście dzisiejszy film chcę poświęcić podsumowaniem 2 miesięcy, bo dokładnie dzisiaj minęły 2 miesiące, od kiedy mam pompę ciepła. Więc zaraz się z Wami podzielę, jak to wygląda, właśnie z grzejnikami i tak dalej. Jaką zrobiłem zmianę właśnie tutaj po rozmowach z moim instalatorem, gdzie zauważyłem, że ta ilość włączeń bardzo mocno zaczyna rosnąć, a to też jakoś tam wpływa na żywotność. Stwierdziłem, że coś chcę z tym zrobić. Oczywiście z chęcią posłucham Was, może w ogóle nie ma sensu się tym przejmować, że ta ilość jest tam taka wysoka. Niektórzy pisali, że mają tych włączeń 2 razy, 3 razy więcej i się nie przejmują. Inni w drugą stronę mówią, że mają 5 razy mniej, a się przejmują. Więc ja już trochę zgłupiałem, szczerze mówiąc, czy tym się przejmować, czy nie. No ale stwierdziłem, będę miał to, bo w sumie ja mieszkam na dole, u góry tam jest jakby inne mieszkanie, gdzie zainstalowałem tą pompę, bo tylko tam było tam tylko było miejsce, więc mam to pod ręką tutaj, więc w sumie też się cieszę. No ale to co zrobiłem? No zrobiłem to, że wcześniej miałem na krzywej grzewczej, a teraz ustawiłem na czujnik temperatury wewnątrz.
Już zauważyłem, że jest jakaś bzdura totalna, bo on pokazuje tutaj o 2 stopnie więcej niż normalnie jest, bo w tej chwili na przykład w domu mam 22, on pokazuje 24. Mam ustawione też o 24, mogę to sobie zmniejszyć, zwiększyć. Na razie zostałem 24, dzisiaj było w miarę ciepło, więc rano jakby na 25 ustawiłem, to trochę pochodziła, zużyła nawet sporo, ale potem już zmieniłem z powrotem na 24 i już się w ogóle nie włączyła do teraz, czyli teraz już mamy godzinę prawie 21 wieczorem. Na zewnątrz jeszcze w miarę ciepło jest. No więc może podsumując, jak to wygląda właśnie w... Tam instalator mi mówił, jak zmienić tą temperaturę, czemu on tam źle pokazuje. Tutaj na przykład mam termometr, wam pokażę w tym miejscu, o, tak naprawdę jest 22, dobre 22 stopnie, więc tutaj przekłamuję totalnie, ale okej. Mniejszy z tym, ważne, żeby... No i dlaczego zmieniłem? No bo ten instalator stwierdził, że przy takich przejściowych, no bo właśnie, każdy twierdzi, że mam za mocną pompę. No moim zdaniem nie bardzo, no bo pompę każdy dostosowuje do zimy, tak? Wiosną i jesienią każda pompa, nawet jak będę miał, nie wiem, teraz mam 9 kW, jeśli bym miał nawet czwórkę, to może być przewymiarowana, bo po prostu nie potrzeba tyle grzania, co zimą. Więc ten okres jest taki najgorszy moim zdaniem. Więc te ilości włączeń momentalnie rośnie. Pokażę Wam tylko monitor energii. Teraz oczywiście nie pobiera nic, zero, bo jest w sumie w trakcie tylko czuwania na wodę użytkową. Pokażę Wam historię po całych... O, tutaj dzisiaj na przykład, zobaczcie, rano jeszcze jak miałem ustawione na 25 stopni, tam trochę pochodziła, potem już nie chodziła. Dzisiaj łącznie pobrała, tutaj pokazuje 10, wczoraj 11. Wcześniej tak samo, o, jak tutaj włączyłem, przeszedłem jakby na dół, to w tym momencie zaczęło pokazywać bardzo mało, bo prawie w ogóle się nie włączała ta pompa, bo miałem ustawione na 22 stopnie i cały czas było ściągnięte, bo niby tu 24 pokazywała, więc... Ale mniejsza z tym. Ale nie, dom, no właśnie, ten instalator stwierdził, że jedyne co można zrobić, to właśnie w tej chwili, jeśli masz kaloryfer, to i bufor powiedzmy jakiś tam nie za duży, to możesz osiągnąć jakiś tam ten wał wody, czyli jakby ta bezwładność jest Taka, że po prostu szybciej to się zmieniają te temperatury, cieplej, zimniej, cieplej, zimniej. A jeśli chodzi o temperaturę ogólną, no to nie jesteśmy w stanie tak tej temperatury mocno zmieniać, więc na krzywej grzewczej po prostu częściej reaguje, a w momencie jak macie ustawione na czujnik, to niby nie. Niby nie, mówię, to nie są moje słowa, znaczy dla mnie moje słowa to są niby, <laughs> a instalatora jest, że tak niby jest, że tak jest. Więc tak z ciekawości to zrobiłem na tym przejściowym. Na razie nie widzę, żeby to się zaczęło zmieniać. Dopiero to od paru dni włączyłem, więc zobaczymy tam po jakimś czasie, czy to... Wiadomo, teraz będzie pewnie cieplej, więc też może nie być takie miarodajne, ale mniejsze z tym. Z chęcią posłucham, napiszcie, co wy sądzicie, czy coś tam z tym robiliście. I tu mamy podsumowanie, tak jak obiecałem, 2 miesiące grzania domu piętrowego, łącznie prawie 200 metrów. Na samych grzejnikach, w sumie to są grzejniki aluminiowe, więc takie dosyć szybko się nagrzewają i oddają. Tutaj faktycznie mam zmienione kanalizę, znaczy rury mam plastikowe. Jak tylko tamten gaz 20 lat temu był zakładany, to wszystkie rury były wyprute i były wstawione plastyki, więc czyściutka jest ta woda. Nie zainstalowali mi żadnych magnetycznych i faktycznie ostatnio na tych filmikach, co pokazywałem wam, te sitko po 2 miesiącach prawie w ogóle się nie zabrudziło, więc w miarę czysta jest ta woda. Więc średnio ocieplony, celulozę mam w stropodachu, więc myślę, że to też sporo pomogło. Tu mamy łącznie 772 plus bieżący, bo to tak właśnie pokazuje, że tutaj 772, ale musicie dodać sobie ten miesiąc, bo 772 to są dwa zamknięte miesiące, czyli tutaj miałem lutym, rozpocząłem właśnie 17 i tutaj jest cały luty, co pobrało, tu jest cały marzec, co pobrało, to jest te właśnie 772 i muszę dodać bieżący miesiąc, czyli 772 i 228. To mamy dokładnie ile? 1000, dokładnie 1000 wychodzi. Mamy 772 i 228 w kwietniu. Do 17 mamy dokładnie 1000 W. A ile pokazuje mój podlicznik? Zaraz Wam pokażę. Tu idzie właśnie ten przewód. I tu mamy mój podlicznik też na miejscu. Ile pobrał?
1360, czyli tak jak mówiłem, z reguły pokazuje o, tam na początku jak sprawdzałem o 33%, tu wychodzi o 36%. Tam mam dokładnie 1000 kW, więc 1000 kW jest dosyć, no właśnie, moja taryfa w tej chwili, sprawdziłem te ceny, oczywiście ja mam tam podpisaną jakąś umowę z Eneą, gdzie mam te ceny stałe, czyli nie sięgła mnie jakby ta zmiana, ta podwyżka ostatnio co była, mam ją gwarantowaną do końca roku i bardzo mnie to cieszy, bo w tym roku już fotowoltaika ma wejść, więc powiedzmy mi się udało. Ale tutaj z ceny ostatnio co wziąłem, co dostałem taki rachunek już za też fotowoltaikę, za pompę, przeliczyłem. Wiadomo, że im więcej zużywamy, tym ta cena jest niższa, jak mniej, no bo wtedy te ceny stałe, zmienne, jakieś pierdoły tam wtedy generują dodatkowe koszty, no ale myślę, że teraz będę miał takie rachunki podobne, czy trochę wyższe niż normalnie, właśnie tam gdzieś koło 700-800 zł. No to faktycznie przeliczyłem dokładnie i wychodzi mi, że za 1 kW zapłaciłem 49 groszy, czyli w zaokrągleniu 50 groszy liczmy. Więc jak widzicie, 1000 W, który mi podaje tutaj na pompie ciepła, no to byśmy zapłacili przy 50 groszy 500 zł za 2 miesiące, czyli to bardzo mało, jak widzicie. No wiadomo, to nie są już mroźne, no ale przyznam Wam szczerze, że no tutaj akurat w moim rejonie, ja mieszkam na zachodzie, ale noce były jeszcze, dzisiaj nawet był mróz, w nocy -2, więc dosyć zimno było. Więc jak widzicie, mamy 500 zł wychodzi mi za 2 miesiące rachunek, za samo ogrzewanie. No ale oczywiście tutaj widzimy 1360, czyli realne zużycie, no i to nam daje mniej więcej, tu weźmiemy sobie kalkulator, mamy 1360, 1360, o, 1360, przepraszam, 1360 razy 0,5, gdzie mamy? Ile zapłaciłem za pompę ciepła? 680 zł za 2 miesiące. Od połowy lutego do teraz, do dzisiaj.
To jest koszt, który muszę się liczyć. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo mało. Przeliczyłem sobie dokładnie za gaz, ile bym zapłacił po podwyżce, bo akurat ta podwyżka mnie już chwyciła. No teraz już mniej oczywiście zapłacę, bo ten gaz nie działa. Ale w przeliczeniu na te kilowaty, które właśnie pobrałem, mniej więcej w zeszłym roku, jak patrzyłem, no to w zeszłym roku miałem rachunek około 1200-1300 zł, a teraz by wyszło prawie 2000. Więc różnica jest spora. Przejdziemy sobie tu z powrotem, czyli jak mówiłem, prawie 40% przekłamuję. Jedni mówią, że tam 10%, jedni 20%, u mnie 33%. Ale na elektrodzie widziałem, że było, ktoś mówił, że około 30%, więc nie wiem, czy wy macie faktycznie podliczniki, czy tylko tak przypuszczacie. Też z chęcią bym się dowiedział od Was, jak wygląda sytuacja, jeśli macie właśnie taki czujnik na zewnątrz, czy mieliście okazję zobaczyć, jak to jest, kiedy jest według krzywej grzewczej, a jak jest według temperatury wewnątrz. Czy według Was, Waszej teorii też to może pomóc, kiedy w takich przejściowych sytuacjach, no bo nie uważam, że moja pompa jest przewymiarowana, bo przy ciężkich zimach, znaczy ciężkich zimach, no było dosyć mroźno, tam parę dni akurat ja miałem, to pompa chodziła non-stop i dała radę oczywiście, ale faktycznie musiała non-stop chodzić. Więc na zimę jest spoko, a na tych przejściowych właśnie wiosna, jesień, no idzie w drugą stronę te ilości włączeń, wyłączeń. Właśnie Wam pokażę od razu tutaj, jak to wygląda, jeśli chodzi o grzałki. Może Was to też sprężarka. Zwróćcie na to uwagę, tutaj mamy ilość włączeń, wyłączeń po dokładnie 2 miesiącach mamy przeszło 1100, a całkowity czas niecały 1000. Ale tak jak po pierwszym miesiącu, jak było dużo zimniej, no to te wartości były całkiem odwrotnie. Tych ilość włączeń, wyłączeń było dużo mniej niż całkowitych godzin. Więc sami widzicie. Co tu mamy jeszcze pobór obecny, jak widzicie jest wyłączona, czyli w obiegu mam 26 stopni, znaczy w obiegu, brak obiegu, w ścianach mam 26 stopni, czy tam na wejściu i wyjściu. No, błędów nie było żadnych. Co wam mogę tu jeszcze pokazać? Monitor energii. Mogę wam pokazać na przykład COP.
O, na całości jaki miałem przez te 2 miesiące średnie powiedzmy miałem około 3,6. Teraz w tym miesiącu prawie 4, poprzednio też 3,6, tam 3,7 nawet. No, luty, no, jak ja założyłem, to akurat nie był zły. Tam pierwsze 2 tygodnie niecałe były przyjemne, a potem marzec, początek to przyszły mrozy konkretne, bo tam pamiętam po minus 10 to było. I jakoś dało radę, więc tutaj opadło do 3,6. I to mamy 3,9. Ciekawostka jest też taka, mnie to zastanawia, że jak grzeję normalnie budynek, to COP, jak jest właśnie taka temperatura dodatnia, prawie do 10 stopni, to COP mi pokazuje po 5-6. Ale jak grzeję wodę przez te 10 minut, powiedzmy 15, to tam COP spada do 2,5, nie wiem, zamiast ze spokojem przy takich temperaturach mogłaby sobie dłużej to grzać, a o wiele mniejszych parametrach, czyli po prostu dużym COP, a mniejszym poporze. Nie wiem, może Panasonic stwierdził, że ten czas, powiedzmy tam, nie wiem, 15 minut to i tak jest długi, bo może się wychłodzić czasem w zimie. No i faktycznie, jeśli temperatura by była ujemna, to bym zrozumiał, że wtedy na tym COP jedzie, ale jak jest dodatnia, to moim zdaniem powinno się przestawić i jak w momencie grzeje wodę użytkową, to niech sobie grzeje pół godziny, ale z COP tam 5 i o wiele mniej energii wtedy wykorzysta. Z chęcią usłyszę Wasze też opinie o tym. Oczywiście to są pytania i takie tam rozmyślenia dla osób, które się tam interesują tym, w sensie drążą te tematy. Jeśli ktoś tam nie interesuje, to tam to, co teraz mówię, to nikomu nic to. No, tutaj mamy jeszcze COP dzienne. Oczywiście jak widzimy, rano było kiepsko, było w minusie, minus 2 stopnie było tutaj, więc jak widzicie mamy kiepskie COP, a potem mocno skoczyło aż do 5. I tak to mniej więcej wygląda. Nic nie zmieniałem tutaj. Harmonogram mi wywaliło w momencie, jak zrobiłem na pokojowym temperaturę, ten co wcześniej tam ustalałem. Innych opcji nie ruszałem. Tam tryb cichy miałem włączony nawet tam na 1, ale nie widziałem różnicy za bardzo. Więc zostawiłem tak jak jest. Bardzo dziękuję za oglądanie. Z chęcią posłucham Waszych opinii. Jeśli Wam się podobał film, to oczywiście zachęcam do komentarzu, do subskrypcji. Na pewno w najbliższym czasie będę się skupiał już na fotowoltaice. W sumie będą mieć zakładać za miesiąc, ale już teraz przygotowuję sobie tutaj i dojście powiedzmy tych przewodów. Jak widzieliście na pozostałych filmach, możecie sobie zobaczyć też, co zrobiłem właśnie z dachem. Oprócz samej celulozy właśnie pomalowałem na biało. No i też mało ludzi o tym mówi. Każdy tylko twierdzi. Teraz też widziałem ten filmik, tej pompy ciepła i PV, gdzie opowiadał właśnie, że w każdej sytuacji ta fotowoltaika inaczej będzie działać, a się okazuje, że jednak lepiej działa, jak jest chłodniej. No i też zastanawiam się, czy jak ja zrobiłem dach na biało, czyli będzie chłodny dach, to pytanie, czy sam panel, który się nagrzewa, daje już swoją temperaturę i dach już nie ma wpływu na to, czy ma wpływ. Jakbyście mieli jakieś informacje, to też z chęcią bym się tutaj z Wami wymienił tą informację. Jeszcze raz dziękuję. To podsumowanie 2 miesięcy. Na końcu kwietnia zobaczymy, jaki będzie za cały kwiecień. I potem myślę, że już maj to będziemy wyłączać pompę raczej, bo słońce już coraz częściej dogrzewa dom. Ok. To pozdrawiam. Trzymajcie się.